Cześć, witajcie, jestem RiCZKO, witajcie w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed trzy na naszym kanale. Ogólnie jesteśmy w tym samym momencie co ostatnio, czyli ruszamy z naszym Samuelem w podróż. Problem polega na tym, że... Czemu tak się zbliżacie dziwnie? Problem polega na tym, że jestem jakby na niecenzurowanym, jakby to określić. Mm. Jestem według wszystkiego z napisami i tak dalej bezpieczny. Nikt mnie nie poszukuje. A jednocześnie mam problem polegający na tym, że jak tu przeszedłem ostatnio, to mnie zaczęli, zaczęli do mnie dosłownie strzelać. Nie wiem, co jest za to odpowiedzialne.
Damn it, we're too late. They've set up a checkpoint. Come on. This way.
I can go by rooftop and meet you there.
No. Better you learn about the tunnels now.
Tunnels?
The Masons have a whole network of them under the city. They're quite useful when speed and secrecy are required.
Jakby ja to czekam tak, żeby ich minąć. Tego nie ukrywam. Ja tu staram się przejść tak, żeby minąć ich wszystkich. Przejść to bezkolizyjnie, bym to tak określił. Wiecie? Określimy to po prostu, żeby przejść bezkolizyjnie przy żołnierzach, bo nie wiem, wcześniej przeszedłem, niby nie powinni mnie ścigać, mam nie podnieść rozgłosu do poziomu trzeciego, mam rozgłos na poziomie chyba pierwszym czy tam zerowym, nie powinni mnie w ogóle ścigać, a ścigają, więc cholera wie. Z tego co widzę, to są budynki, czyli muszę jakby przejść do tego głównego zakrętu, gdzie oni tu stali i po prostu tędy. Albo tędy. I tak już jestem dalej niż byłem, więc dachami nie przejdę. Kurde. Nie chcę obok nich przechodzić, jak już to powiedziałem. Ty za mną nie pójdziesz pod dachach. A jestem pewien, że jak przejdę obok nich, to to się skończy tragicznie. Nie wiem, dlaczego mam takie przeczucie. Właśnie!
Leave him be. He's just a child.
Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes.
Wiesz co, to byś mógł się szybciej poruszać, naprawdę. O, ty też się chowasz! Dziwne. Schowałem się, ponieważ tu idzie patrol. No oczywiste, że sprawdzi, co?
Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes. Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes. Leave him be. He's just a child. Leave him be.
Ten system sterowania jest trochę upośledzony.
He's just a child. You've no right to treat him that way. Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes. Leave him be. He's just a child. Leave him be. He's just a child. You've no right to treat him that way. Leave him be. He's just a child. He's done no wrong. Let him alone. Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes. Unhand that boy or I'll see to it the whole city knows of your crimes.
Boże. Rusz dupę. Co ty tak daleko robisz? Cif, cif, taś, taś. Już się nie robi śmieszne.
Here we are then. I'll see you inside. Here we are then. I'll see you inside. Here we are then. I'll see you inside. Here we are then.
O, to są podziemia, nie wiedziałem nawet, o co chodzi. Gdzie jesteśmy? Zobacz coś w środku. No. Wow, udało się.
Ogólnie zacznijmy od tego, że z założenia... O nie, dobra, jednak poziom rozgłosu mam drugi, że wrogowie cię szukają. Nie, patrzcie, teraz głos, jesteś teraz incognito.
Hold on.
Nie było poziom drugi, się zmieniło. Szczerze nie ukrywam, że wolałem ten pasek z dwójki, gdzie po prostu miałem stale wyświetlony. Kurde, w tym słońcu prawie nic nie widzę. W sensie mi świeci na ekran trochę słońca.
Use your lantern to light the lamps, Connor. They'll help us find our way should we get turned around.
I wonder why they built these tunnels.
Excellent. Let us move on.
Myślałem, że to lampa.
Mm, much as it pains me to say it, we must follow the rats, as they often move in the direction of an exit.
Fajnie tylko, że ja je słyszę, a ich nie widzę. Ledwo cokolwiek widzę na tym ekranie. Chyba dotarłem sam z siebie bez pomocy żadnych szczurów.
Well, well.
Ty widzie...
You were right.
<laughs> Widzieliście, co to było w tle? Był ten Samuel Adams i jego druga wersja, która stała bez ruchu?
I apologize for ever doubting. No wonder Achilles has taken such an interest in you. Arse. I don't suppose lockpicking is part of your repertoire.
Zamek raz otwierałem i nie pamiętam już jak.
Well done. The printer isn't far. Let us reconvene there.
W ukryciu.
Nie wiem, zapowiada się fajnie. Ten tomahawk w ogóle jeszcze, że to jest kawałek kamienia przyczepiony do kawałka drewna. W sumie jak pierwsze, pierwsze bronie. Fajnie. Wrogowie mnie oczywiście wykrywają. Nie przejdę po budynku, jakby gra chciała, bo tutaj są...
You ask a great deal of me, Sam.
I know, but I wouldn't be here if it wasn't important, if it wasn't vital.
Fine. Just this once, though. In the future, such things will come at a price. Resetting the type is neither quick nor easy. To say nothing of the cost should I be discovered.
I shall not forget this kindness.
Nor I.
His work will see your last little bit of notoriety erased. Come, I'll show you how to leave now that order's been restored.
No.
So, now you've had a chance to see how it all works. Untoward actions will upset the citizens and inevitably lead to the guards being called. Depending on the severity of your transgression, they may simply search a bit before giving up and returning to their posts. But should you offend them severely or repeatedly, they'll become much more aggressive in their pursuits. I've shown you three ways to turn the tide.
Zesrałem się, jak tak podskoczyłem.
Remove wanted posters, bribe town criers, or visit a printer to create your own propaganda.
Chciałem podbiec do wozu.
This feels wrong. Why not just speak to someone and explain my innocence?
You can't be serious.
We counter one lie with another. Words on paper instantly taken as truth, and all of it without question.
They loosed this beast, or have you forgotten? I merely helped you tame and turn it round.
There must be another way. Something more honest.
Well, when you find it, do let me know. But until then, we sculpt with the clay we have.
My apologies. I do not mean to sound ungrateful.
Quite all right. I was much the same at your age. Here we are. Speak with the harbor master and he'll see you home.
Thank you for everything, Sam. I promise one day to repay the favor.
Oh, I'm counting on it.
Like this.
Wejdź interakcję z wejściem do podziemia, aby logować punkty szybkiej podróży. Dobra, no widzę. Pełna synchronizacja. Tu jest nasz cel. Można odbyć szybką podróż pomiędzy miastem w maksymalnym oddaleniu. Już między miastem i maksymalnym oddaleniu. No i nie doczytałem. Chuj wyszedł. Uuu. O to chodziło. No, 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 no. Do domu Davenporta, no. Achilles. W lesach. Mało ważne. Czy to musiałem się zrespić w takim punkcie? Skarby drewnianej nogi. Wiecie co? Bym sprawdził to, bo to jest rzecz, która... Mam to oznaczoną od dawna, a jakoś miałem na to wywalony cały czas. Broni jako takiej nie posiadam. Ciekawe, czy mogę taki pojedynczy domek sobie przeszukać. Nie. A nie posiadam strzał. Z bronią też tak stoję w tragicznym stopniu. No co mam? Kamiennego tomahawka i dwie strzały. Pierwszy wilk. Jako ty. Jako on, no. Drobiazg, osada. Osada jeden na cztery? Się nie... Aha. Czy to będą takie skrzynie, które znajdują się niemal wszędzie. Dobra, wilk zabity na tym terenie. I jeszcze parę innych zwierząt tu jest. Na pewno niedźwiedź, jeleń, niedźwiedź, jeleń, lis, królik. Pewnie jakiś łoś. Ptaki. No coś takiego to będzie. Dobra.
To jest drugi skarb drewnianej nogi, trzeci, czwarty. Sobie będę mógł się niedługo po to udać, a na razie idziemy do posiadłości, mamy i tak trochę do przebiegnięcia. W sumie ciekawa rzecz, czy ty umiesz pływać? Uuu! Tego nie zauważyłem wcześniej. Trochę się zestrałem, jak był ten taki dźwięk wskakiwania. Nie mogę na to wskoczyć. I patrzcie, jak ten dźwięk się zapląta. Plum, plum, pa, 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 plum, plum, pla, pla, pla. I patrzcie, że macie trzy dźwięki, które się zaplątają. Jeden ma naklęty taki dźwięk, taki plum. I drugi takie plam, plam, jakby coś takiego. Tylko ja to chyba wychwyciłem, nie wiem, jak mi się zdaje, albo po prostu już mam taki upośledzony słuch pod tym względem. Ogólnie chciałem to jakoś skrócić. Blubly. Odkryto też bobry. Tylko one nawet nie uciekają. Tę animację pomijam, bo to jest... No. No jak tu będzie kapka cieplej, to będę mógł iść pobiegać. Na pewno tu jest gdzieś jeszcze niedźwiedź. Królik, jelenia na pewno widziałem. Wilka już jednego zabiłem. Tylko tu trochę jest. Każdego przynajmniej jeden typ zabije. Prędzej czy później. Jaka fajna była animacja przy skoku.
Dobra, ile mamy czasu antenowego? sześć minut. Co, nie będę aż tak skrócał odcinka. No też mówię, robię krótszy, bo po prostu wyjeżdżam za chwilę. Na ten moment, jak wy to oglądacie, to ja już jestem na wyjeździe od siedmiu dni. Jeszcze siedem czy osiem? Nie wiem, już zapomniałem, ale...
Welcome back.
You left me in Boston.
The training we've done here is all well and good, but experience is a better teacher by far.
What of my father?
Into the wind, I'm afraid.
We have to find him.
And we will, after the house has been repaired.
But he's out there plotting who knows what.
And what would you do when you found him, if you found him? You're a boy with a few months of training. He's a man full grown who spent decades honing his skills. If you're going to stand a chance against the Templars, you're going to need these.
Tych ostrzy... Co to jest? Ale to jest szkoda taki wredny. O, jest znaczek asasynów.
Go on before I change my mind.
Widzieliśmy Gio-, Georgi, Georgi. Widzieliśmy go, kłócił się chyba z jakimś tam koś-, gościem przy mostku. Niedźwiedzia za pomoc... O, ja pier...
You, sir, please, help! He's going to die!
Niedźwiedzia za pomocą ukrytego ostrza.
Who?
There's no time. Please come.
Niedźwiedzia! Gościu, spoczko. Też tak się nie rozpędza, ja się podrapać chciałem, zwolniłem na dwie setne sekundy, a ty spierdzielasz. Pod, do, pod most pewnie będziemy biegli, tak mi ja się zdaje. Wstępnie. Sorry, uderzyłem mikrofon ręką. A w sumie jak mam go zabić ukrytym ostrzem, to wezmę te ukryte ostrze w łapę.
Down there! He's just passed under the bridge!
Help me! Please!
Fajnie, że się dowiedziałem, że nie mogą mi wejść w momencie, kiedy e, już do tej wody weszłem. No kurde. Chodź na to. No rusz do tej... Ja pier... Dzięki, w końcu zrobiłeś to, co chciałem, czyli biegniesz po drzewie.
Help me! Please! Help me! Please! Someone! Help! Help me! Please! Help me!
No, sekundę przed wodospadem.
What this knobend is trying to say is he's forever in your debt, sir.
Who you calling? A knobend?
You, because you are one.
What were you doing on those logs?
One of the dangers of lumbering. We've got the camp set up a few rods off of here as we're cutting timber. We're hoping to open a mill in the area.
There's a good place not far from the manor on the hill where I'm staying.
<laughs> I like you already. We'll have a look.
No. Ratunek na rzece, sekwencja piąta. Misja ukończona. Oczywiście nie udało się, bo wbiegłem do wody, zanim się wyświetliło, że mam nie wbiegać. To jest moja logika po prostu.
I'll miss the peace and quiet, but we can certainly use the wood.
The manor needs a lot of work.
That and other things. Meet me at the small shack by the shoreline when you have time. There's something else you need to see.
What is it?
An asset.
Myślałem, a dobra, bo to sobie niedźwiedzie to jest dodatkowy cel. Zwolnisz sobie nowe towary na handel, odblokujesz nowe rzeczy do wytwarzania. Okej, zrobimy to.
Bo w takim razie ja wstępnie bym przeszedł.
Fine morning it is. Morning, Connor.
Dobra, misja osad. Pobiegłem to sprawdzić. Tu jest od razu skarb. Myślę, że w kolejnym odcinku zrobimy skarb. Pobiegniemy na skarb drewnianej nogi, żeby to otworzyć skrzyneczkę. No w sumie są cztery, to zbierzemy. Na tą misję na pewno. I tu bym podbiegł cztery. Nie, no dobra. Czyli w tym punkcie bym... Tu jest domostwo. Byłem pod tą szopą, dosłownie chwilę temu się tam zrespiłem. Ech, życie. Dobra. Więc co, my kończymy w kolejnym odcinku, biegniemy wstępnie szybką podróżą tutaj, potem tu. Potem myślę, że będzie długa przebieżka przez, przez naprawdę długo pozwiedzamy trochę ten teren, ale będziemy biegli w stronę głównej misji. Albo po tego kolejną, kolejną drewnianą nogę. I tu jest od razu kolejna. Jak ten teren duży, no to jego granica. Dobra. Kończymy, więc to byłoby na tyle. Ja byłem RiCZKO. No rzecz, pa, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Assassin's Creed trzy. Pa, pa!